Do tej pory sterowanie i konfiguracja kamer obrotowych P T Z lub stacjonarnych z menu ekranowym O S D wymagało użycia dodatkowego okablowania. Dzięki technologii TurboHD firmy HIKVISION możemy zapomnieć o tej niedogodności. Dane telemetryczne przesyłane są kablem wizyjnym. Często użytkownik nie ma świadomości, z jaką łatwością może wykorzystać tą funkcjonalność. Kamery TurboHD od razu po podłączeniu wizji do rejestratora są gotowe do obsługi lub konfiguracji. Mając już obraz z kamery TurboHD, wystarczy za pomocą myszy kliknąć raz na obrazie danej kamery i z wyświetlonego poniżej paska opcji wybrać tryb P T Z. Pojawi się panel sterowania kamerą. Teraz można już za pomocą przycisków nawigacyjnych obracać kamerą. Następnie przystępujemy do konfiguracji kamery i włączenia jej menu O S D. Należy z panela kontrolnego wybrać opcję menu. Pojawi się menu kamery. Okno panela kontrolnego warto przesunąć w miejsce, w którym nie będzie nam zasłaniać wyświetlanych informacji. Przyciskami nawigacyjnymi góra-dół zaznaczamy opcję menu. Następnie, w zależności od podświetlonej opcji, zmieniamy jej wartość przyciskami lewo, prawo lub otwieramy podmenu jej przypisane przyciskiem Iris plus. Przyciskiem Iris minus wychodzimy z podmenu bez zapisywania zmian. Wybieramy opcję wyjście i zamykamy panel kontrolny.